Hej, cześć, witaj, witam was na kanale Challenge Team. Ja jestem Patryk, a ze mną jest...
Hugo.
I dzisiaj będziemy losować, komu i za ile kupujemy prezent na Wigilię.
Tymek.
Więc zacznijmy.
Ty robisz prezent za...
Ja robię prezent za dwadzieścia trzy złote.
Okej, okej, okej.
I teraz komu? Dobra.
Na mnie pokazuj, pokaż to widzom.
Panie kamerzysto, proszę nie patrzeć. Nie wiem, czy to widać, ale dobra.
Dobra, to teraz ja zalosuję, komu i za ile robię prezent. dwadzieścia jeden przecinek trzydzieści siedem. Trzymaj.
Jak się uśmiechnął.
To jest śmieszna liczba, wiesz. Takie tam. Dobra, kamerzysta, zamykaj oczy.
Papież, hehehe.
Yy, dobra. Mogę?
Tak.
No, otwieraj.
Dobra, teraz ja.
Więc dobrze, teraz kogo losuję?
Pokaż mi to, nie gadasz. Jeden.
Za złotówę.
Złotóweczka.
A za
I
No i
złotóweczkę.
lo losuj co?
komu?
Komu?
To dostanie za złotóweczkę.
Los losuj co? <laughs>
Okej, zatrzymacie?
Okej, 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 okej.
Okej, okej.
Okej.
Kamerzysta, proszę. Dobra. Czekaj.
Dobrze trzymam?
Tak. Okej.
Musisz to trochę oddalić, bo oni tego nie zobaczyli.
No proszę, w takim razie. Okej, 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 okej.
Okej.
Tylko żeby...
Okay. Dobra. Teraz przytrzymajcie to, ja zamienię się z kamerzystą.
Dobra.
Trzy.
A, losuj.
Kamerzysta.
Dobra, to czy to? To.
Tak, najpierw to.
Dobra.
Najpierw to, uwaga.
Za ile?
Uwaga, uwaga. dwadzieścia jeden przecinek
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Jeszcze
trzydzieści siedem.
Nie,
raz, bo
A, dobra.
jeszcze raz mów.
Chętnie bym za tyle kupił. Ile?
dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra, bardzo łatwa kwota.
Dobra. Teraz losujemy.
A to ja, wi ja widzę, patrzę.
Sprawdź, czy nie masz siebie.
Ty patrzysz.
Ty patrzysz we mnie.
Ja już zasłoniłem oczy, jakby co.
I widzowie mają widzieć.
Dobra.
Odszedłeś?
Tak.
I teraz trzeba zalosować dla chłopaków, nie?
Dla chłopaków teraz losujemy cena, a oni potem to jakby...
Dobra.
Dobra, ja losuję dla... No na początku dla Artura.
Artura. Za ile on robi prezent? <clears throat> Artur robi za dwadzieścia jeden przecinek
Ale było
Nie, jeszcze raz.
Jeszcze raz było.
już, było już.
To tak słabo.
Okej, okej.
Też było.
Też było.
Było
piętnaście
piętnaście
No, piętnaście dziewięćdziesiąt
dziewięćdziesiąt osiem.
dziewięćdziesiąt osiem, okej, okej.
osiem. Dobra, teraz...
I komu robi prezent? Czekaj, jeszcze komu robi prezent.
A co, tylko kamerze, kamerze pokazujemy, nie patrzymy my.
Nie wiem, w którą stronę, nie wiem, w którą stronę. Nie patrzę, nie patrzę.
Potem będę musiał... A nie, kurde, jak ja to pokazać?
Dobra.
Trzeba będzie po prostu na to przekazać.
Okej. To jest dla Artura.
Dobra, ja teraz losuję dla Olka.
Uwaga, uwaga.
Jak?
osiem złotych.
osiem złotych.
osiem złotych, dobra,
I teraz
osiem złotych.
dobra.
ja komu wylosuję?
Czekaj, to jest dla Artura. To ty dasz Arturowi, co? Że kogo? Dobra, nieważne.
Nie na razie, a nie, poczekaj, nie mogę trzymać.
Nie wiem, czy w dobrą stronę.
Kamerzysta, nie patrz.
Hmm, chyba w dobrą.
Obróć na wypadek.
No dobra. Widać?
Tak, w dobrą było.
Dobra.
No i teraz, teraz dla Huberta.
To dla Olka, tak? Dla Huberta, no tak.
Dla Olka było. Teraz dla Huberta.
Dla Huberta.
Masz dla.
Za ile robi prezent?
Za sześć sześćdziesiąt sześć.
sześć sześćdziesiąt sześć i dla...
I teraz...
Robi prezent dla tej osoby. Nie wiem kto to. Dla tej osoby.
Dobra.
No i dobra.
Dla kogo losowaliśmy teraz?
Dla Huberta.
To, to było dla Huberta.
Okej.
Więc no, to, to widzimy się na zakupach jakby.
Tak.
Więc dziękuję za oglądanie aktualnie i widzimy się na zakupach.
Widzimy się.
Widzimy się na zakupach.
Widzimy się.
A więc ja kupiłem Kacprowi taką e, zawieszkę na klucze albo coś. I do tego bryloczek. Więc cena jest e, zapłacona dokładnie dwadzieścia trzy złote, więc sądzę, że fajne rzeczy jak na taką sumę.
Witam, dzisiaj robimy prezent dla Artura. To jest lizak w środku jakiegoś takiego plastikowego pudełeczka. Będzie tu jakiś pasek, nie wiem, zielony, jakiś świąteczny kolor. Także lecimy. Mamy mazak i maluję. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, czy lubicie malować. Może. Na pewno polubimy komentarz. Więc jesteśmy już w połowie, jest połowa zamalowana takimi pasykami. Tak to wygląda z tej strony. To miałby być taki kształt prezentu, ale cóż, nie wyszło. <laughs> No. Dobra, to jest efekt końcowy. Taka bombeczka. Mam jeszcze do zrobienia wie, więc widzimy się na etapie końcowym. Dobra, efekt końcowy to są takie trzy świeczuszki. Podobno. I w sumie jeszcze jakąś kartkę zrobię i to tyle. No za jeden złoty to i tak więcej chyba. Ale no kartkę też nagram za chwilę.
Dobra, mamy kartkę. Teraz pytanie, co na niej zrobić. Na pewno napiszemy wesołego Bożego Narodzenia albo coś w tym stylu. Jakąś choinkę, jakąś pompkę. Coś się zrobi. Też efekt końcowy pokażę.
Siemanko, to ja Kacper. Ogólnie Hugowi kupiłem na prezent coś takiego za szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, taką podróbę Labubu, no i takie wafle dzika, bo on bardzo lubi, więc mam nadzieję, że będzie ucieszony. Do, kupię mu jeszcze jakąś gumę turbo, żeby do dwudziestu, do dwudziestu czterech dziewięćdziesiąt dziewięć jakoś wejść w tą cenę. Elo.
Dobra, ogarnąłem takie głośnik. I on jest za dwadzieścia jeden trzydzieści osiem, a ja mam budżet do dwadzieścia jeden trzydzieści siedem, więc idealnie.
Nie zbliżaj się, bo masz za mały kadr.
No dobra. Idealnie. dwadzieścia jeden trzydzieści osiem, a ja mam dwadzieścia jeden trzydzieści siedem, więc... No a ty?
No ja jeszcze nie wiem, muszę znaleźć jakieś mydło Spidermana, bo Patryk się nie kąpie.
Coś o Spider-Manie, nie?
No i będzie, no i idziemy teraz do Rossmanna, więc tam może coś być.
No. No i będzie, no i oczywiście, no. Ja nie wiem, czy będzie ze Spider-Mana.
Elo!
Ej, to tu jest coś ze Spider-Manem? O.
Jednak nie, elo.
Czekaj.
Nie, on nie, on nie dotyka nic, co jest oprócz komputera.
Nie.
Przepraszam, Patryk, jeśli to montujesz, a pewnie to montujesz. Przepraszam, to tylko robię dla kontentu. Kochamy cię.
Tak, to my cię kochamy, to tylko content, content.
Tak, Patryk, to tylko kontent.
A się nie...
No, ja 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 sobie... Okej. To też się myśli.
Tak, to też się myślę do Patryka.
Ja zjewałem to mydło Spidermana, ponieważ Patryk śmierdzi. Dziękuję.
Witam was na drugiej części jakby kontynuacji wigilijnej.
Siema.
Więc dzisiaj mamy już prezenty, każdy kupił. Widzieliście już przed chwilą, kto kupił co i gdzie, albo po prostu co. Więc e, zacznijmy od e, pierwszego prezentu.
Hubert, Hubert odszedł,
A, właśnie.
Właśnie Hubert, nie widzieliście
Hubert odszedł z Challenge Team
Hubert, nie widzieliście go, nie było go na żadnym filmie,
go, ale odszedł.
No.
i nie kupił prezentu, więc...
ale odszedł.
Więc
O, widzę, że tutaj
Więc...
Więc dobrze.
wszyscy teraz robimy but dla Huberta.
Dobrze, tutaj mamy dla Arturka. Proszę, Arturek, wstań tu, zapraszam cię tutaj. I pokażesz e, kochanym widzom, co dostałeś.
buty Skibidi.
On dostał taki prezent za złotówkę.
Dostałem wojanka.
To pamię- przypominam, złotówka. Pokaż do kamery.
Dla Oli?
Dla...
Chyba,
Co?
Jakiego?
Dla Olka.
nie wiem.
Dla Olka.
Dla Olka.
No to, to będzie dla ciebie, ciul.
No.
No, otwieraj dalej!
No otwieraj, testuj!
To jest do połowy pełne.
Mi minuty lecą!
Dalej.
Bo tam mój mocz jest.
Dla Urka.
Przeczytaj, przeczytaj, co jest napisane w środku. Ej, jakby co, to nie ja robiłem.
Wszystkiego dobrego z okazji Bożego Narodzenia, pieniędzy, przyjaciół, szczęścia, pomyślności i dobrych osób.
Pieniędzy.
Kurde, urodziny mam!
Tylko pieniędzy.
Urodziny!
Pieniędzy to się przyda.
Nie, wyświetleń, wyświetleń dla nas poprosimy.
O, chupa chups. Ej, to jest jak...
To jest akurat dowolone.
Pokaż do kamery!
Takie coś fajne. Oj, przepraszam, ja się gubię. Takie lizaczki tu.
Zniszczysz to krzesło i będziesz płacić cztery dychy.
Trzy.
I to jest jeden,
Dobrze? A widać to na kamerze?
dwa, trzy.
Możemy już iść dalej z tym prezentem, bo kurwa tu...
Tak, chyba tak.
<laughs> Kurwa, gdzie tu jest
Dobra.
Czemu to jest dla
napis?
To jest dla Patryka!
ciebie?
Czemu tu nie ma napisu?
To jest dla ciebie, Patryk.
A, no to to dla Patryka nie widać.
Uj, znaczy jakie dobre.
Ja sobie tu stanę. Tutaj mamy takie kawał srebra. Otwórzmy.
To dla mnie, żeby nasz kolega montażysta i moi
Może usiądziesz? Może Patryk? Patryk, może usiądziesz?
O Boże, o!
żeby wreszcie przestał śmierdzić gryfem.
O tak.
Patryk, może usiądziesz?
Powąchaj, jak ładnie, to naprawdę ładnie pachnie.
Widzicie to, widzicie to. O, ale dobre, dobra, czekaj, muszę tu...
Nie widać, on wstaje.
Nie widziałeś tego?
I dosłownie...
Będzie na drzwi party.
Nie, nie, to nie to
O,
kosztowało trzynaście
Zarąbiście to pachnie.
ale, ale zarąbisty prezent.
złotych.
Się, dzięki.
O, mój bilet jest, mój bilet.
<laughs> Dobra. Co się kolego?
Zapomniałem go wyjąć. Ej, zapomniałem go.
No to to nie widać.
Dobra, teraz prezent dla Huga.
Lecimy kolej, kolejny prezent. E, tutaj dla Huga. Zapraszam pana. Wręczę prezent.
O, dziękuję bardzo.
Pelanka, nie?
Co jest? La bong...
La Bobo!
La bong bong jakiś?
La Bobo!
No bombo.
No w ogóle chyba wiesz.
Testuję, wszyscy, to jest wszystkie tego.
Pokaż do kamery!
Jaki to był budżet? Kto mu kupował za ile?
Dzik.
Ja.
Kurde.
dwadzieścia cztery złote.
Ja cię kręcę.
Nie.
Co to jest? A to pewnie podstawka.
To masz za jeden złoty w...
No bardzo dziękuję.
Ej, ale...
Szczerze?
I daj
Prezent marzeń.
Tak.
każdemu tego.
Lecimy dalej, e, więc po, po cięciu mamy prezent dla Kaspra.
Weź.
Proszę, zapraszam. Proszę.
Witam.
Za ile, za ile był prezent dla Kacpra?
No właśnie, za ile to było?
dwadzieścia trzy złote.
Do, ja, o!
Uuu.
Dobra, ja dostałem taką smyczeczkę piękną, taką, no i taki papulę taką.
Ja się podzielę z Olkiem Wojankiem. On tutaj
Taka papula.
Fajnie, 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 fajnie.
No, o, taka, no bo nie wiem, czy widzieliście. Elo.
Pokaż.
Lecimy z kolejną os-
I ostatni jest prezent dla Olka.
Od kogo to?
Dla mnie nie ma.
O, ale się wolnąłem. E, dla Olka. Czekajcie, bo...
I ogólnie mam taki...
Mój łeb.
To na Red King.
Dla Olka.
Czekajcie, bo jestem niepełnosprawny, nie mogę wstać.
Ogólnie jest też torebka spersonalizowana.
<laughs> Stawaj tutaj, mam to w dół.
Jezus Chrystus go...
Proszę, proszę.
Dosta dosta dostałem głośnik.
J B L oczywiście.
Cię panie.
Chłopie, ty nie masz głośnika.
A czekaj, ja nie muszę stać. Dobra.
A dziękuję jakieś?
Nie dziękuję wam, naprawdę.
Lecimy na jedzonko, bo jesteśmy głodni.
Alo?
Jemy sobie pyszny obiad wigilijny, tutaj takie o.
Rosół.
Takie o.
Rosołek, rosołek.
czternastego grudnia, by the way.
Takie o. Takie o. Wigi... Nie, dwudziesty czwarty jest, kolego.
No, okej.
Więc no, tutaj pan Hugo, tu pan, pan Inwalida, pan Artur, pan Kacper, tu pan Patryk, a tu pan Tymon.
W wannie już pływa świąteczny karp.
No i dziękuję za oglądanie. E, widzimy się...
Hej, kolenda, kolenda!
Widzimy się pewnie za jakieś trzy miesiące, więc na razie.
No i